Ej, ej!
Jeszcze coś? Odłóż tą broń. Nie mam czasu na głupie teraz zabawy z wami. Gdzie jest szef? Odłóż tą broń!
Co wy tu odwalacie?
Odłóż to! Ty też. Gdzie jest szef?
No nie ma go.
Jak to go nie ma? Gdzie on jest?
No nie wiemy tego.
Jak to nie wiecie?
Pojechał i nie ma.
Jak to pojechał? Gdzie pojechał?
No nie wiem, no to jest szef, on nie mówi nam takie rzeczy.
No to po co gadasz głupoty? Dzwoń do niego i że ma tu przyjechać.
No, a myślę, że nie dzwoniłem?
No to zadzwoń jeszcze raz. Idiota, widzowie mnie zaatakował.
O, poczta głosowa.
Cholera. Czekaj, zadzwonię do niego. Coś mi tu nie pasuje, widzowie. Gdzie on mógł pojechać teraz w takim momencie? Jak są takie rzeczy w mieście, cholera, takie rzeczy się dzieją, on...
Kim wy jesteście?
Nie no, widzowie, rzeczywiście nie odbiera telefon. Jak to kim? Dobra, inaczej.
Czego tu szukacie?
Niech ten wasz koleżka się dowie, że ja byłem. Powiedzcie, że gościu, gościu z Kajo tutaj był i że chciał się z nim spotkać. Jak najszybciej.
W jakim celu?
On będzie wiedział, w jakim celu. Wystarczy, że mu to powiecie.
Jaki problem?
I radzę wam, inaczej traktujcie przyjezdnych, bo szef się bardzo pogniewa w takim razie. Ja też. No i pomóżcie koledze, bo chyba za mocno uderzyłem.
Karnijcie go.
Problem.
Siadaj.
Dostałem S M S a.
Co to miało być, stary?
Nie wiem, co to miało być, ale wiem, że dostałem S M S a, że ten mój znajomy, który został O G, już zniknął też.
Co ty gadasz?
No, jedź na forum.
Ale że jak zniknął?
Pojechał gdzieś i zniknął też. Tak samo jak tutaj.
Co ty gadasz?
Nie ma z nim kontaktu. Próbuję do niego dzwonić teraz.
Ale poważnie mówisz teraz?
Poważnie mówię, no nie żartuję sobie.
To dzwoń do niego.
No dzwonię.
Gdzie na forum? Tam na dzielnicę wjechać?
Tak.
Kurde, widzowie, nie podoba mi się to.
Sekretarka się od razu włącza. Jakby miał wyłączony telefon.
Temu, te, temu też się włączała. Temu, temu, temu.
Czekaj, jaka sekretarka? Co on sobie sekretarkę wydają tylko po to, żeby telefon utrzymał?
L G, nie załamuj mnie w tym momencie. Gdzie jest Barley?
Widział go ktoś?
Gdzie jest Barley do cholery?
W sensie pół godziny temu wyjechał i w zasadzie nie ma z nim kontaktu.
A gdzie pojechał? Mówił, gdzie jedzie?
Nie, nie mówił.
Ale to pojechał, czy...
No wziął auto i odjechał, no.
Dobra, niech go szukają wszyscy.
Zmobilizuj ludzi, macie go szukać.
Tak samo zapytaj ten. Zapytaj, co ja gadam, cholera, tfu. Niech szukają też tego balasa od razu. Słuchajcie, jak będziecie szukać Barleya, to szukajcie również gościa od balasu. Jak zobaczycie balasa, który gdzieś sam jeździ, to dajcie też znaka. Niech oni wszyscy jadą.
Okej, okej.
Jedźcie.
Ten. Ty, dawaj pojedziemy jeszcze w jedno miejsce.
Dobra, dawaj.
Ej, widzowie, coś mi nie gra. Nie ma lidera balasów, nie ma lidera Families. A co z liderem Vagosów? W sumie nie został jakiś wybrany, ale chyba tam ktoś musiał teraz trzymać tą ośkę. Kto teraz buja Vagosami?
Nie mam pojęcia, ale mam kontakt tam z paroma łebkami, ale nie mam z szefem samym.
Powiedz, że jedziemy.
Dobra, piszę im.
Stary, śmierdzi mi to.
Mi też. Nie podoba mi się to ani trochę.
Czekaj. To co, Wagosi najpierw, czy jakieś kolejne łebki?
Co ty dzisiaj gadasz, L G?
No co, do, do kogo jedziemy teraz?
Do Vagosów.
No, się pytałem, czy Vagosi, czy jakieś kolejne łebki.
Sorry, nie kumam cię, bo to, to czasami się tak odpalasz. Chwilę temu się śmiejesz, że jest sekretarką, a teraz gadasz na poważnie. Tu żartujesz, tutaj to.
Ja też nie mam pojęcia.
No rozumiem, jakby jednego szefa porwali, ale dwóch, to muszę trochę powagi zatrzymać, nie?
Dobra, czekajcie, zagadajmy teraz do Vagosów. Ej!
Ktoś przyjechał, ktoś przyjechał.
Hola, amigo. Co się dzieje?
Chłopaki!
Ej, zwołaj mi tu wszystkich.
Chodźcie, chodźcie.
Co jest? Co się stało?
Szybko, wielka, szybka sprawa. Gdzie ma, kto teraz tu trzyma Aśkę?
No, mów. Hefe gdzieś nie ma. Właśnie szef, hefe gdzieś wyjechał ostatnio. Nie wiem nigdzie.
Kur...
Dawno już go nie widzieliśmy.
Ale to czekaj, to kiedy wyjechał?
Właśnie jakieś trzydzieści minut temu gdzieś wyjechał. Nie ma w ogóle. Nie mamy z nim kontaktu.
Ja pierdzielę.
Próbowaliśmy do niego dzwonić.
Dobra. Mm.
Wyślij wszystkich chłopaków, każdy ma go szukać. To samo z O G Families i Ballasów.
Tak, szukajcie swojego szefa. Tak, tak, słuchajcie, bo sytuacja jest na tyle podejrzana, że tak samo nie ma O G Families, nie ma balasów, także odstawcie wszystkie swoje porachunki na bok, chociaż i tak nie powinno być żadnych zatargów w tym momencie i szukajcie swojego szefa.
Amigo.
Jak coś będziecie wiedzieć, walcie też do naszych chłopaków. My tak samo będziemy się rozglądać za waszym, tylko jak wyglądał? Kogo mamy szukać?
Dobra, ładujcie się do fur.
A.
No, dobra, jedźmy.
Dobra.
Dobra, to są półgłówki.
Nadałbyś się do nich.
Zamknij się, L G. Dobra, jazda, szukajcie.
Jak będziecie szukać, powołajcie się na imię Alex. No, to jest nasz szef.
Dobra, jedźcie, jedźcie. Kurde, widzowie, to jest to, co przeczuwałem. Trzech liderów organizacji przestępczych, czyli Balasów, Vagosów i Families zniknęli. W tym samym momencie, znaczy kurde, w tym samym momencie ta, ta sama kolejność wydarzeń, do trzydzieści minut temu wyjechali. Mi się wydaje, że w takim razie musieli dostać jakąś informację, żeby się gdzieś zjawić przez kogoś, żeby tam pojechać. Tylko pytanie, cholera, przez kogo? Może zadzwonię do komendanta, się dowiem, może komendant ich zabrał, co myślicie?
Dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Równie dobrze to też może być po prostu jakieś prywatne spotkanie każdego O G i tyle.
Ja...
Ale by o tym wiedzieli. Ja bym chociaż o tym wiedział.
Tak, tak. No właśnie, cholera, komendant nie odbiera. Nie mam pomysłu, panowie, niepokoi mnie to. Co myślicie, jak teraz? Co, co, co zrobić, cholera? No chłopaki ich szukają, nie wiem.
Nie mam pojęcia.
Powiedzieć ci szczerze, co teraz możemy zrobić?
Yy, piszę do hakera, żeby zlokalizował jego film. E, Boże, jego telefon.
Ta, wal do niego, wal.
Co teraz możemy zrobić? No czekać, no bo co zrobisz? Ja jestem szczery.
No dobra. Czekaj, ci, którzy tracą siłę, umierają, a ci, którzy ją zabierają, rosną w siłę. Co to jest? To jest bardzo szans. To chyba widzieliśmy, widzowie. Ale zobaczcie, widzowie, dostałem jakiś... O cholera! Ej, chłopaki!
Hmm.
Co?
Numer, który wysłał mi wiadomość, to wysłał mi wcześniej lokalizację od Zaka. To jest numer Zaka. Dostałem zielony, czerwony krzyżyk, fioletowy, czerwony krzyżyk, żółty, czerwony krzyżyk, zielony, fioletowy, żółty równa się czaszka.